Witam wszystkich serdecznie, z tej strony Piwko HD, witam Was na moim kanale. Witam w dzisiejszym odcinku. W dzisiejszym odcinku zrobimy sobie packopening, w którym otworzymy sobie nagrody za Division Rivals, ale ponadto do tego dochodzi jeszcze paczka z dwoma piłkarzami 86+. Zostawiłem sobie to na dzisiaj. Dorzuciłem do tego jeszcze nagrody za Rivals, nagród za FUT Champions nie ma, ponieważ nie grałem, dlatego nie przedłużając przejdziemy sobie do tego openingu. No i zaczniemy sobie odbiorem nagród za Division Rivals. Za Division Rivals mam nadzieję, że tutaj coś dobrego dropnie. Dobra, którą rangę nam się udało utrzymać? Chyba pierwszą. Tak jest, udało nam się utrzymać pierwszą rangę, z czego się bardzo, bardzo cieszę. Dobra, trochę tych paczek jest, spoko. Dobra, no to nie przedłużając, zrobimy sobie opening. Mamy 21 paczek. Trochę lepsze, trochę gorsze. Dobra, lecimy sobie po kolei. Nie będziemy tutaj przedłużać. Oczywiście nic tutaj nie ma. Zaczynamy jakimś gównem. Arias. Oczywiście szybki quicksell. Lecimy sobie dalej. Duża złota paczka premium. Czy liczę na tocy, ale liczę na tocy głównie z tego powodu, że tu są ekrany. Z tego powodu, że to są wysokie overale i na pewno się przydadzą dalej. Ja wiem, że na pewno dalej będą ciekawsze kontenty, więc te karty są mi tylko i wyłącznie w jednym celu potrzebne, bo raczej nimi grał nie będę. W sumie jest tam ta karta tego Barnesa. Ja już Barnesa mam w drużynie, ale ten skrzydłowy też nie wygląda źle. Dobra, tu chyba ekrany były, przewinąłem. Czekamy na coś mocnego i to jest Hradecki. O, monety, jeszcze 1000 monet. Dobra, szybki quicksell. Lecimy sobie dalej. Karty się przydadzą oczywiście, bo wieczorem będą ważne mecze. I liczę, że coś będzie. Dobrze, tutaj znowu nic nie ma, czyli z tych złotych paczek na razie nic nie wpada. Nic nie wpada. Zaniolo. Totalnie dramatyczna karta. Dobra, w sumie te paczki z tocami zostawimy sobie na koniec. Przejdziemy sobie do innych. Tutaj też nic nie ma. Czyli jak na razie tylko zbieramy karty. Zbieramy karty. Edin Dzeko 8-3, na pewno się karta przyda do przepalania dalej. Dobra, kolejna złota paczka. Też nic nie ma, przewijamy sobie. Grealish, Jack Grealish, czy my mamy... O, jest to na listę transferową.
O Jezus, ile tych paczek jest. Dobra, otworzymy sobie teraz ten. Lecimy sobie po kolei, pomijam paczki. Paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Czy tu coś będzie? Tutaj nie ma nic. Chyba ekrany. Tak jest. I to jest Zaha. Crystal Palace i to jest Zaha. 8-3. W sumie te karty 8-3 one się przydadzą. Tam na pewno jakieś takie SBC będą, gdzie one będą potrzebne. Dobra, lecimy sobie dalej. Kolejna paczka dwóch rzadkich złotych piłkarzy. Tutaj też nic nie ma. I to jest CONMEBOL. CONMEBOL. Ale może coś... Rojo. No i najczęściej trafiana karta z CONMEBOLu. Gonzalo Guedes. Dobra, Quixel. Lecimy sobie dalej. Paczka piłkarzy Elektrum. A te tocy nie są jakieś w mojej ocenie wybitne. Bardziej czekam na tocy z Premier League i tam mam nadzieję, że tam FIFA odda w końcu to, co wcześniej nie dała. Bartosz Kapustka. Dobra. Paczka piłkarzy Elektrum Premium. Czy tu coś będzie, czy tu coś będzie? I tutaj nic nie ma. Nie ma jeszcze walkoutu. Ale to jest Man of the Match chyba karta. Nie, to jest co ja gadam. To jest South Americana. A w środku Romagnoli 8-3. No nie najgorzej. Nie najgorzej. Kolejna paczka. Znowu bez walkoutu. Czyli dzisiaj chyba walkoutu nie uświadczymy. Chociaż uświadczymy w tych paczkach 2 razy 86+. I obstawiam w ciemno, że tam będzie David Silva. Czyli moja ulubiona karta pod takie SBC. David Silva. Dobra. David Silva i Busquets. To są takie dwie karty, które są najczęściej trafiane w tego typu paczkach. I tutaj mamy ekrany. I to jest Portugalia, PP. I to jest Pizzi. Pizzi. Pizzi 8-4. Not bad. Jeszcze Ferran Torres. Dobra, tu na listę transferową. Proszę Państwa. Dobra. Zostały nam dwóch rzadkich piłkarzy 75+ i zaczynamy otwieranie paczek specjalnych. Paczek z teoretycznie z totsami oczywiście. Dobra. Denis. O, dobra. Rzadki piłkarz 75+.
No i nic, znowu bez walkoutu. W sumie otworzyliśmy połowę paczek, nie ma ani jednego walkoutu, ale są karty. Ja tych kart się trochę pozbyłem na te piki. Dobra, otwieramy sobie tak. Złotą paczkę piłkarzy Prime. Czy tu coś będzie? Tu nie ma nic. Sąsiad na górze używa wiertarki. To jest Inform Leicester City i co to jest? Evans 8-3, całkiem spoko, bo tam te informy są potrzebne. Potem, no nie najgorzej, a nawet jest wymienny, o proszę bardzo. Super, paczka rzadkich zawodników, lecimy sobie dalej. Jest walkout, pierwszy walkout. To jest karta nietotsowa. I to jest Aubameyang, Arsenal Londyn, 8-7, spoko. Wysoko, wysoko oceniona karta, na pewno pójdzie do przepalenia. Już w ciągu chyba 2 tygodni dwa razy, drugi raz ją trafiam. Spoko. Na pewno się przyda, dobra. Paczka rzadkich zawodników. Bez walkoutu. CONMEBOL. Lucas Leiva, 8-4 overall. Całkiem spoko. Sprawdzimy jeszcze te duplikaty. Dobra, ten idzie tutaj, ci do przepałki. Dobra, lecimy sobie dalej. Mega paczki. Teraz zostały nam w sumie najlepsze paczki. I tutaj też nie ma walkoutu w tej mega paczce. Jest za to CONMEBOL kolejny. Kolejny CONMEBOL. Czyli mieliśmy do tej pory tylko jeden walkout. W sumie dużo ekranów. Milinkowicz-Savić. Ok, prawie walkout. 7-5 na pewno go wykorzystamy dalej. A dobra, quicksellujemy to wszystko. Kolejna mega paczka. Bez walkoutu. Bez walkoutu. Nawet ekranów nie ma. To jest Martinez. Słabo. Słabo, słabo, dobra. Lecimy dalej. A to są jeszcze duplikaty. Zahawi.
Mega paczka rzadkich kart, czyli dosyć mocna paczka. Bardzo mocna paczka, w której nie ma walkoutu. Nie ma walkoutu. To jest jakiś coś nieprawdopodobnego, że trafił nam się Davis. Otworzyliśmy 20 ponad paczek i mieliśmy tylko jeden walkout. To jest bieda. Dobra, walkout to musi być teraz. Ostatnia paczka. 2 razy 86 plus. Jest walkout, bo być musi. I to jest tots? To jest tots. To jest tots i to jest Anglia. SPD. I to mamy Watford. Kto to jest? I to jest Hughes. Hughes. SPD. W sumie powiem tak, myślałem nad zamianą Soucka. W sumie wpadł mi ten walkout. Zobaczymy, co jest w środku. W środku jest Chiellini 8-7. No nie najgorzej, nie najgorzej. Jakie ten pan ma staty? Ma 8-7 obrony, 8-3 fizyczności, 8-6 driblingu. To akurat mnie... Tempa też całkiem spoko. Strzały, podania. No gang Gullita. Szczegóły zobaczymy, co on tutaj ma. Jak mnie interesują jego opcje obronne. Przechwyty, główki. Odbiór piłki na poziomie 92. Da mu się jeszcze jakiś styl i myślę, że coś tutaj może być. No słuchajcie, no ten traf w mojej opinii nie jest najgorszy. Nie jest najgorszy, całkiem, całkiem, całkiem spoko opcja. Nie było walkoutów, nie było totsów w tych paczkach innych, dopiero w tej paczce. No ale spoko, myślałem, żeby szukałem zmiennika dla Soucka, więc chyba mi się trafił. Słuchajcie, jeżeli chodzi o ten odcinek, no to wszystko sami widzieliście. Uważam, że w sumie całkiem udany, tak? Biorąc pod uwagę to, co trafiałem wcześniej, więc uważam, że ten opening jest jak najbardziej udany. Z mojej strony to wszystko, dziękuję za oglądnięcie. Jeżeli tego nie zrobiłeś jeszcze, to koniecznie daj suba, najlepiej z dzwoneczkiem, żeby nie przegapił cię każdy nowy materiał. No i oczywiście, jeżeli też coś trafiliście, daj znać w komentarzu, napisz w komentarzu, co sądzicie o moich trafach. No i dziękuję za oglądnięcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się.